I siemanko, kolejna to mamy ja, Kapek.
I Alex
I Alex, tak. Dzisiaj podamy sobie parkour na Robloxie. Nazywa się trochę dziwnie, tak? Nadia? Byle jak.
ma dużo poziomów.
Tak, ma dużo poziomów.
Tak, totalnie.
I możemy zaczynać. Nadia, dawaj.
Dobra, biednicze. Piu, piu, piu. Pamiętaj, ja umiem totalnie parkury. Ej, czekaj, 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 Kosmet, Kosmet, czekaj, czekaj. Nie włączałem głośników. Może cofnę, żeby umrzeć.
Tak, widzowie, umowłem. I tak to się nie, nie dzieje się nic.
Dobra, teraz, nie, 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 poczekaj, poczekaj, ja tu muszę.
A, dajcie nam lajka, suba.
I suba.
O, oglądajcie, bo na pewno będzie taki więcej odcinków.
<laughs> Ciekawe jest, rzadko rzucać filmy.
No tak, po cichać
A tak to w ogóle nie rzucasz. Miesięcy nie rzucałeś.
miesięcy miałem opo.
A ja to chwilę rzucam na TikToka, no.
No, moja ciota ma TikToka, ja też.
Alex!
Alex!
Tak, jestem dziewczyną, ale ja wolę, żeby tak mnie nazywał.
Bo jest gejem.
Bo ja lubię mieć moją postać jako Alex.
Tak. Tak. Moja ciota to jest Alex. Jak chcecie mnie...
Na mnie mówią nawet w szkole. W szkole na mnie mówią Alex albo Alex miał miał.
Proszę, możecie napisać, jak chcecie mieć moją Alex, siostrę,
Siostrę nazywać Alex i jakiś Alex.
moją siostrę, to proszę napisać na Robloxie Alex i dajcie się mnie, mnie i, na, i Alex.
O nie, umarłem, coś mi nie działa. A to wczoraj były święta, to my dopiero zaczynamy, przez, przez wczoraj, wczoraj leciały święta, nie?
Tak.
Były święta raczej.
Były, były.
A my już mamy te prezenty.
Tak.
Mogliśmy powiedzieć, co dostaliśmy, ale nie chcę to za bardzo mówić, co dostaliśmy, bo
Dużo. Dużo, e, tak.
drogie rzeczy. <laughs> Ja mogę jedynie mój powiedzieć jeden, że dostałam tableta.
No. Moja ciota bardzo się cieszy się.
Tak, i kilka prezentów nie dostałam, ale przynajmniej dostałam dwa. Jeden jest nasz wspólny.
Tak.
Powiemy to na sam koniec odcinka, co dostaliśmy.
Po jednej rzeczy.
Gdzie ty jestem? Jestem na siedemnastym, to ja jestem daleko. O, nie, nie mogłam tego przejść.
My jesteśmy. My jesteśmy razem. My może będziemy razem nagrywać codziennie.
U nas są goście, ale nam się nie chce wchodzić, schodzić.
Tak. Tak. To co nagrywamy, bo my się nudzimy się.
Jak to nudziliśmy, jak my siedzieliśmy, no.
Tak.
I to wygraliśmy.
A wiesz, że każdej chwili tata może przyjść?
Ta i nam poczuć.
Nagrywki?
Tak.
Kasper, nie wiem, że tata będzie umieć, ale co najgorsze to, że...
I bardzo was
Jezus, jak ten parkour!
Dzwonka nam dajcie, bo ta nie wiem co to znaczy.
Nie no.
To możemy do, dokończyć nasze i do ilu to przejdziemy i będziemy mieć git.
O nie. Czypy, czypy, czopa, czopa, dubi, dubi. Ej, wiesz, że ja jestem dalej od ciebie.
I nie. I moja siostra właśnie pobiła mnie, pojedź dalej.
Tak, bo jestem prosamy, ja lubię parkury i dużo gram ich.
Tak.
Więc szybciej lecę.
Tak. Ja widzicie, my gramy bardzo dziwną grę.
Ja skończyłam właśnie tą mapę, w której jesteś, a są inne mapy. Kasper, ja jestem na innej mapie.
Oki.
Więc będzie tu dwieście! O, ja tu jestem pierwsza, fajnie.
Widzowie, ja słyszeliście, moja ciotra, moja siostra powiedziała, będzie wiecie. A chyba będziemy mieć podziel, podzielone po pięćdziesiąt, a może do stu.
Nie wiem ile. Ktoś miał sto i dalej jest.
Tak. Podzielmy sobie.
Ja jestem pierwsza w tej mapie. Nie. Są dwie osoby, jedna prawie na dwieście, a druga jest na sto.
Tak. Podzielmy sobie. Sobie podzielmy sobie.
Wolę nie pokazywać twarzy.
Tak. Nie pokazywać
Tego tu nie było.
bardzo coś dziwnego, bo mieliśmy o,
Nie pokazywałam kiedyś twarz. I tak patrzę na moją twarz, taka... Ej, ty bardziej nie pokazuj twarzy!
o tak,
Kasper, zapomniałem, co ty masz? To po mnie.
no wiem.
On ma ospę, więc się nie pokazuje. I co dziwne, w ospie on ma duży, dużo wody tych właśnie, a ja miałam mniej wody, więc nie, nie swędziło mnie aż tak.
I ta mnie, mnie ta nie fędzi.
Brawo! O kurde, ja umieram.
I widzowie, naprawdę przepraszam, czy tak dużo nie nazywałem.
Ej. Kasper. To będzie ileś pięćdziesiąt.
I, i to chyba będziemy nazywać tylko raz, bo to ma dużo.
Tak, do ilość. Tak, i nie będzie. A mogą być serię z tego? Czyli... Po...
O nie.
I widzowie,
O to. Co moje... Może się zamknąć w telefonie?
i bardzo was przepraszamy, bo przez to ja już dużo nie, może jakiś dzień podamy sobie Stumble Guys.
Co tu się stało? Ciekawe, jak ja nie mogę.
Tak. Podam coś sam.
O nie. Co ty...
Stare gry, które ja mam, wam pokażę.
It's me, Poppy Playtime. <laughs> Haha! Tak, lubię horrory.
Ta moja ciota lubi horrory.
Oglądasz straszne filmy, ja północ.
Tak.
No było prawie. Jeżeli chcecie zobaczyć moje perspektywy, to zaraz zacznę to nagrywać.
Tak. Moja ciota będzie...
O nie, spadłem. Jeżeli chcecie moje perspektywy, to ja się podpiszę pod komentarzem i wejdziecie na moje konto, to tam napiszę i tam wrzucę ten film.
Tak.
Ale na razie nie nagrywam, ale tam mogę zacząć. Więc ja zatrzymuję się w miejscu, w którym jestem. Tylko przejdę to malutkie coś. Dobra, zaczynam.
No nie. Ja nie mogę, okej.
Ja nie lubię pokazać twarzy. A! Dzięki za głośnik.
Widzowie, chyba to będzie dużo, dużo chyba. Nie wiemy, czy do końca to przejdę. To, bo jestem taki słaby tego.
Dobra, zaczęłam tu nagrywać.
I...
Dobra, jestem, bo skończyliśmy, nie? Czemu mnie to tak wywala?
Oj, oj, oj.
Dobra, ludzie, wiecie dlaczego tak od razu powiedziałam?
I widzowie, tak ma, powiem coś mojej siostrze. Mamy to i na cudne.
Co? <laughs> Ja nie mówiłam, że ty tego przyszła. Ty jesteś tu.
Oh.
Przyszłaś?
Tak.
Brawo.
Widzowie, come to szefem.
Ja to kocham.
Bardzo zimne to było. I bardzo szybkie. I przepraszam, bo jestem taki słaby w parkurach.
Ja zapierniczam, więc wejdźcie na moje konto, podpiszę, mówiłam, podpiszę się w komentarzu i wejdźcie do mnie normalnie.
Tak. Moja ciotka.
Ej, przecież na moim filmie to wszystko jest.
Tak, moja siostra.
Ja to wszystko mówię właśnie tam, gdzie widzisz, widzicie, jak ja w ogóle umieram.
Więc to wszystko widzicie, ale ja
Tak.
jakby jestem jakby... Miałam Robuxy, bo się zalogowałam na moje konto, to ja mam na telefonie, to miałam Robuxy, a mój brat też miał, ale się wylogował z konta i nie może się zalogować.
Tak.
To się umieramy. <laughs>
<laughs> Patrzcie na piosenkę.
E, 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 e.
Nagrywamy taką piosenkę.
O, jestem na stu! Jestem na sto!
Kiedy damy dziesięć, to wam, wam zrobię.
Ej, Kasper, ja mam sto. Kasper, ja mam sto.
To cię. Robimy tego do stu. Moja ciocia właśnie pompiła. Tego nie powinniśmy zrobić.
Cicho bądź.
Chcieliśmy robić do, tylko do stu. Nie powiem do ilu, ale tak.
Do stu mieliśmy, a ja przebiłam to.
Tak.
Lecę dalej, bo muszę... Nie chce mi się czekać na brata. <laughs>
To można sobie ten wyjął gry.
A w sumie zatrzymię się na sto jedenaście i wychodzę.
Tak.
Na którym ty jesteś? O, niedługo roboty.
No.
No to dobra, to ja zatrzymuję właśnie w tym momencie, bo nie chce mi się dalej nagrywać. Albo w ogóle tego nie chcę.
Tak. Widzowie.
Dobra, jednak ty nie, nie pisz, jednak to nie będzie moja perspektywa, jednak tego nie rzucam, bo tu, bo w sumie
Nie. Tak. Moja ciotka.
ten ma tu laptop, a ja mam komputer.
Tak. Po, tak, ponieważ nie, nie mam komunii.
On ma laptop szkolny z mojej szkoły.
Tak.
I sobie gra Robloxa. No i co tam?
Nie wiecie jak, ale musicie mieć, nalogować się to ma na
A to sobie zagram.
inboxa. To, to ma, to ma sensie.
Dobra, kogoś dodam do gry. Kogo by tu dodać jeszcze? Martynę czy Zosię? Martynę! <laughs>
Tylko i widzowie, bardzo was lubię, kiedy oglądacie.
Zajebiście.
Tak. A to, na, to, to napiszę po komentarzem.
Ktoś nas lubi.
Nie. Nie o to.
<laughs>
Kasper Pro to wam przypnę. Daj.
Ej, ale zapomnieliście je, o ważnym.
Serduszko.
Zostawcie. Ga! Moja twarz! Pokazałam twarz! Widzowie, te, te, jak to zrobię coś, to zamknijcie na chwilę oczy, bo ja nie chciałam pokazać twarzy. A zapomnieliście, Dajcie nam łapę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał tam na dole.
Tak.
Znaczy brata kanał, no. Ale mnie też.
Tak.
No i hashtag to Roblox Parkour. Hashtag.
Tak. Ha, tak.
Więc zapiszcie hashtag parkour i
To wam, to my wam ten serduszko zrobimy.
serduszko damy pod komentarzem.
Tak.
Ja umiem G H.
Tak. I moja ciotka, będziemy to, to nazywać w drugim odcinku.
<laughs>
Będziemy znów fan.
Nie, będzie... To jest dwanaście minut, to dwadzieścia ileś musimy to nagrywać.
Tak. To i na wiecie.
Mamy gościa, a my ten nagrywamy, nie wiem, bez sensu, bo nam się nudzi.
I... A to, co słyszycie, to właśnie jest... Um, na, lubimy, lubimy oglądać Wojana. To lubi jest Wojana, to proszę napisać.
Przepraszam bardzo, ty po prostu go włączyłem, a ja lubię screamingu.
Dobra.
Ała! Le.
I ja to chyba...
Kurde! Ile mój telefon ma procent? Dobra, pierniczę go.
I... I chyba nam się uda ci zrobić kolejny odcinek. Na pewno nie tego, to...
Jeszcze jeden parkour zagramy.
Tak.
W tym odcinku.
Nie. Nie w tym odcinku.
Filmy przecież trwają ile? dwadzieścia minut! Ale to ledwo jest, jest mało, mało.
I... I bardzo
No to się sto...
was lubię, kiedy obserwujecie mój.
<laughs> Nie pytajcie, skąd ten dźwięk.
No, my to, my to, my to rozumiemy i bardzo lubimy po tej bardzo epickie.
O, ale fajne. Zajebiste i jakby przy telewizorze nie możemy tego nie.
I do stu powinniśmy kończyć, widzowie. Do, a do stu to pa!
Brawo! Ja, ja program,
I witajmy się w kolejnym odcinku.
który będzie dzisiaj na, przy, na chwilę.
Tak.